Dzień dobry, dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj 10 bestsellerowych produktów, które są u nas w Babyssimce dla dzieci w różnym wieku, ale naprawdę to są takie hity, które zajmą Wasze dzieci na bardzo długi czas. Wszelkie magnetyczne układanki, zarówno takie w walizeczkach, gdzie tak jak tutaj na przykład mamy dziewczynkę i chłopca, mamy mnóstwo elementów, oczywiście karty pomocnicze, według których możemy się wzorować, ale tak naprawdę to dzieci według własnej wyobraźni uwielbiają je układać. Takich układanek jest naprawdę wiele rodzajów. Są i dinozaury, są zawody, pojazdy, mamy także mapę świata. Tutaj też mamy dinozaury, tutaj na przykład mamy różne kształty, które możemy układać. To jest moim zdaniem mocno kreatywna rzecz. Te układanki występują również w mniejszych wersjach, takich podróżnych, albo ubieranki, albo na przykład takie puzelki dla dzieci, kilkunastoelementowe. Świetne są także magnetyczne gry podróżne. Ich mamy sporo, tutaj jest mnóstwo rodzajów, a to bingo, a to właśnie puzelki dwuelementowe, a to węże i drabiny, domino, no o tego jest naprawdę od zatrzęsienia, ale największym bestsellerem, jeżeli chodzi o magnetyczne rzeczy, to jest układanka, taka tablica od AppliKids. Występuje w wersji mniejszej, a także w wersji dużo, dużo większej. Do każdej tablicy mamy 20 kart, na wzór których możemy się inspirować i właśnie odwzorowywać te obrazki na naszej tablicy. Zarówno duża, jak i mała ma te same karty. I zobaczcie, tutaj jest tak, że mamy magnetyczną końcówkę na tym długopisiku i dotykając tych przestrzeni kuleczki nam się wynurzają. To w ogóle sensorycznie jest ekstra. Bardzo takie satysfakcjonujące, a żeby je schować, trzeba po prostu wcisnąć palcem. Nie ma możliwości, żeby te kuleczki nam stąd wyskoczyły, dlatego że zobaczcie, ile tutaj jest śrubek. Dziecko by musiało je najpierw odkręcić, żeby nam cokolwiek stąd wypadło. Kolejną super rzeczą są silikonowe maty do wielokrotnego kolorowania. Są różne ich rodzaje, a to zwierzątka, a to autka, a to kosmos. Są w wersji mniejszej, takiej jak ja to mówię, podróżnej, albo większej, gdzie mamy także więcej mazaków. Tutaj jest prosta sprawa, malujemy sobie te elementy, później wystarczy, że weźmiemy mokrą ściereczkę, chusteczkę czy papier, przecieramy i to wszystko nam znika i można od nowa malować i się bawić. Genialny produkt, który naprawdę wciągnie każdego dzieciaka. Od wielu lat to jest też nasz bestseller sprzedażowy, są to projektory z bajkami. Lampka, latareczka taka, którą można się też bawić w teatr cieni, w różnego rodzaju bazy i do na przykład takiego mniejszego zestawu, który Wam teraz pokazuję, są dołączone 3 dyski. Każdy z tych dysków to jest jedna bajeczka, którą opowiadamy. Tutaj nie ma żadnych napisów, co jest na plus tak naprawdę, bo to są francuskie produkty, także tutaj byśmy się naprawdę musieli wysilać i znać język. I to jest wersja Pierwsza, można sobie dokupić osobno dyski właśnie z tymi bajkami. To jest wersja troszeczkę większa, gdzie bajek mamy 5 i to jest już w formie takiej książki. Albo wersja największa, gdzie tutaj też mamy 5 dysków, 5 bajeczek, ale dodatkowo jeszcze są bilety do kina, różnego rodzaju karteczki. I tutaj z tymi projektorami jest tak, że możemy wyświetlać te bajki wszędzie. Na ścianie, na szafce, na suficie. To jest taki produkt, który jest świetnym zamiennikiem wieczornej książki. Coś takiego mocno kreatywnego, co możemy my opowiadać, ale może i współtowarzyszyć nam dziecko. Do takiego projektora super sprawdzą się też pacynki do odgrywania teatrzyku. Tutaj są pacynki materiałowe, ale pokażę Wam jeszcze pacynki silikonowe. Tutaj są zwierzątka i wszystkie dzieciaczki mogą sobie gryźć, mogą się nimi bawić. No, to jest produkt, który naprawdę jest super kompatybilny ze sobą. Klocki. Jak już jesteśmy po fazie klocków Lego i po fazie drewnianych klocków, czas na klocki magnetyczne. To jest zupełnie inny wymiar konstruowania. Klocki magnetyczne w podstawowej wersji, czyli takie Magnatilesy, które są kolorowe, przepięknie się z nich buduje. Można albo przestrzennie, albo na płasko i tutaj też można sobie czarować właśnie razem z tą latarką, którą przed chwilą Wam pokazywałam. Nowością w tym roku są klocki Klixo. To są klocki, które na końcu mają magnesiki, które są stworzone z tworzywa. To takie tworzywo trochę przypominające plastik, ale taki bardzo elastyczny. Są zestawy albo mniejsze, które są fajne w podróży, albo troszkę większe, gdzie mamy na przykład płaskie różne przełączki, albo takie szersze klocki, które mogą służyć za śmigła. Mamy także zestawy, gdzie są na przykład drewniane koła samochodów. Wszystko bardzo prosto się ze sobą łączy, bo wystarczy przyłożyć jedną część do drugiej i to już się samo dzieje. Cudowne jest też to, że one tak chroboczą, jak się nimi rusza. Także tutaj jest kilka zmysłów zaspokojonych. I tak, możemy albo na płasko budować, albo przestrzennie. To jest akurat taka malutka część, bo to jest nasz taki prywatny zestaw, <laughs> który tutaj mój syn użyczył, żeby pokazywać. Ja najczęściej sobie robię z tego korony, ale można budować różne auta, budowle, wszystko, co tylko dziecko sobie wymarzy. I powiem Wam, że te klocki, jak praktycznie żadne inne, świetnie oddziałują na wyobraźnię, nawet najbardziej ze wszystkich klocków, jakie są mi znane. No i to jest naprawdę super, a jak się je odczepia, to też jest satysfakcjonujące mocno.
Ogromną popularnością cieszą się także zabawki, które pobudzają małą motorykę, tak jak na przykład taka zjeżdżalnia do autek. Te autka jak nie są położone, tak będą super się tutaj przesuwać, będą jeszcze przeskakiwać. Autka mamy 4, to wszystko jest drewniane, bardzo estetyczne, no po prostu cudowny produkt. Super rzeczą jest także geoplan. Czyli zobaczcie, taka tabliczka, która ma takie jakby ala gwoździki, do tego mamy bardzo dużo kart, na wzór których możemy tutaj przyczepiać nasze gumeczki, ale dzieci uwielbiają sobie wymyślać. Samo przyczepianie tych gumeczek jest bardzo mocno satysfakcjonujące. Trochę ciężko mi się to robi jedną ręką, ale no zobaczcie, jakie to jest świetne. I tutaj układanie różnych wzorów, nieregularnych kształtów, no to oddziałuje super na rączki dziecka. Książki. Nasi klienci są mocno świadomymi ludźmi, którzy uwielbiają książki, ale książki, które są super ciekawe, tak jak na przykład ten gabinet zoologii z soczewkami. Już Wam pokazuję, na jakiej zasadzie on działa. W tej książce mamy mnóstwo ciekawostek o zwierzętach, ale jak widzicie, również kolorowe karty. Dodatkowo są dołączone soczewki, przez które widać różne rzeczy. Przez czerwoną zwierzęta, które są aktywne w ciągu dnia. Przez zieloną widzimy rośliny, natomiast przez niebieską zwierzęta, które są aktywne w nocy. To jest takie świetne, dzieci są mocno wciągnięte w te książki, no i chcą zdobywać coraz więcej, coraz więcej fantastycznej wiedzy. Szkatułki z pozytywkami do trzymania swoich skarbów i biżuterii. Tutaj możemy trzymać bransoletki, tutaj mamy również szufladki na różne skarby, jest także lusterko, no i dodatkowo jest muzyczka. No i produkt najsłodszy na świecie, czyli duńskie myszki, które są ręcznie robione i mają mnóstwo cudownych akcesoriów do zabawy, właśnie w odgrywanie ról, do zabawy w dom, w księżniczkowy pałac, czy na przykład w biwak. Myszek jest naprawdę mnóstwo, także no tutaj wyobraźnia dzieci będzie naprawdę mocno pobudzona. Podróżne i kreatywne bestsellery, czyli projektowanie ubioru. Może być taki bardziej rockowy, może być taki bardziej balowy. Tutaj już wszystkie akcesoria mamy w środku, mamy szablony, według których możemy wycinać. Zobaczcie, z takich przepięknych, kolorowych płócien różne akcesoria, różne stroje. Mamy też sporo naklejek, no i oczywiście wzorniki. Na początku mamy już tutaj sukienki narysowane, ale później mamy mnóstwo, mnóstwo kart dziewczynek, które same możemy udekorować.
No i oczywiście dużo gier. Gry dla dwóch osób, tak jak na przykład 4 w rzędzie od Adam Toysa, świetny i logiczny Mastermind, magnetyczne statki, albo logiczne rozgrywki dla mniejszych i dla większych. Dajcie znać, czy znaliście któreś z tych produktów, a także które zabawki, które akcesoria są u Was hitem. Bardzo chętnie się dowiemy i może też je mamy i warto o nich również kiedyś powiedzieć. Widzimy się w komentarzach, a tymczasem do zobaczenia niedługo.